Cześć, witam Was w kolejnym odcinku poświęconym Canonowi E O S R i dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na jedno z pytań, które trafiło od Was do nas, mianowicie czy do R-ki bądź R P możemy podpiąć stare vintage'owe obiektywy z mocowaniem M czterdzieści dwa. Jak wiecie, Canon E O S R czy R P, podobnie jak wszystkie przyszłe aparaty z tej serii, wyposażone są w mocowanie R F. To mocowanie R F to przede wszystkim elektronika, dwanaście pinów, po których przesyłanych jest mnóstwo informacji, które służą do komunikacji między aparatem i obiektywem w obie strony. Natomiast stare, klasyczne obiektywy z mocowaniem M czterdzieści dwa, takie jak chociażby ten oto Helios czterdzieści cztery M cztery, no to są obiektywy bardzo proste, mechaniczne konstrukcje, z których oczywiście ta informacja w formie elektronicznej nie jest przesyłana do aparatu. Dlatego pytanie, czy można taki obiektyw skutecznie podłączyć do R-ki i wykonywać takim zestawem zdjęcia. Otóż oczywiście można. Jak to zrobić, to właśnie w tej chwili Wam wytłumaczę. Ja mam tutaj właśnie Heliosa czterdzieści cztery M cztery i taki bardzo prosty metalowy adapter z mocowania M czterdzieści dwa na mocowanie E F. Więc ja sobie ten adapter wkręcam do mojego obiektywu Heliosa czterdzieści cztery M cztery i teraz ten obiektyw razem z tym adapterem muszę podpiąć do kolejnego adaptera, a to jest adapter do bądź R-ki, bądź, bądź Canona E O S R P. Mianowicie to jest adapter z mocowania E F do mocowania R F. Ja akurat mam adapter z control ringiem, natomiast może to być ta najprostsza wersja adaptera, który, która jest dostarczana razem z aparatem. I teraz mojego Heliosa z adapterem M czterdzieści dwa na E F podpinam do adaptera E F na R F. I taki zestawik możemy już wpiąć sobie do, wpiąć sobie do naszej R-ki czy do naszego Canona E O S R P. Teoretycznie wszystko powinno działać z jednym małym wyjątkiem. Otóż, ponieważ Helios czy jakiekolwiek inne obiektywy, te z mocowaniem M czterdzieści dwa, są konstrukcjami bardzo prostymi, to ta elektronika, która jest na mocowaniu R F, właściwie w przypadku podpięcia takiego obiektywu nie działa. W związku z czym aparat, czyli body, myśli, że do niego nie jest podpięty żaden obiektyw. I jeżeli będziemy próbowali wyzwolić migawkę, to nie będziemy niestety mogli tej migawki wyzwolić. Dlatego musimy skorzystać z konfiguracji R-ki i wejść sobie do menu tego aparatu na piątą zakładkę, gdzie konfigurujemy funkcje customowe. Na tej piątej zakładce wybieramy znowu piątą sekcję I trzecią pozycją od dołu jest pozycja Release Shutter Without Lens. Co to oznacza? To oznacza, że możemy wyzwolić migawkę bez podpiętego obiektywu. Normalnie ta pozycja jest ustawiona na off, tak jak widzicie to w tej chwili na ekranie. A ponieważ jest ona ustawiona na off, to znaczy, że aparat nie może wyzwolić migawki w sytuacji, w której wydaje mu się, że nie jest do niego podpięty żaden obiektyw. Dlatego musimy wejść w konfigurację tego menu, wybierając przycisk Set i następnie wybrać opcję Enable, czyli włącz. Teraz mamy włączoną funkcję wyzwolenia migawki bez podpiętego obiektywu. Po ustawieniu tej funkcji, po jej włączeniu, jeżeli podepniemy sobie nasz zestaw do Canona E O S R, czyli ten, jeszcze raz to pokażę, ten oto zestawik, adapter plus, tak naprawdę dwa adaptery plus w tym przypadku Helios czterdzieści cztery M cztery. Jeżeli podepniemy teraz ten zestaw, będziemy mogli spokojnie wykonywać zdjęcia. Nie będzie nam działał Focus Guide, ale będzie działał bodajże Focus Peaking, więc Focus Guide'a nie będziecie mogli wykorzystać tego, którego pokazałem Wam w poprzednim odcinku, który możecie zobaczyć gdzieś tutaj. Więc Focus Guide wykorzystany być nie może, ale Focus Peaking będziecie mogli w tym przypadku wykorzystywać. Tyle na dzisiaj, moi drodzy, i czekamy w komentarzach na kolejne pytania od Was związane z R-ką czy Canonem E O S R P. Tyle, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!